Słuchaj uważnie. Dziś poruszymy temat, który od wieków wywołuje burzę nie tylko w sercach, ale i w umysłach. To sprawa, która potrafi wzbudzić prawdziwy niepokój, a nawet panikę wśród tych, którzy szczerze szukają prawdy o Bogu. Czy Jezus naprawdę jest Bogiem? Dlaczego to pytanie dzieli ludzi, wzbudza tyle emocji i nie daje spać spokojnie zarówno chrześcijanom, jak i muzułmanom? Dziś nie będzie miejsca na wygodne półprawdy. Zmierzmy się razem z tym, co najtrudniejsze, bo jeśli się pomylimy, stawką jest coś o wiele większego niż zwykła dyskusja. Przyjacielu, zatrzymaj się na chwilę i wyobraź sobie, jak wiele niepokoju i zamieszania może wywołać jedno pytanie. Czy chrześcijanie i muzułmanie wierzą w tego samego Boga? To nie jest tylko akademicka zagadka. To kwestia, która potrafi wywołać prawdziwą panikę w sercu człowieka wierzącego, szczególnie gdy słyszy się sprzeczne odpowiedzi z obu stron. Zacznijmy od tego, co łączy. Zarówno chrześcijanie, jak i muzułmanie są przekonani, że istnieje tylko jeden, jedyny Bóg. Dla chrześcijan to Bóg, który objawił się Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi, a potem przez Jezusa Chrystusa. Dla muzułmanów to Allah, wszechmocny, wieczny, niepodobny do nikogo i niczego, absolutnie jedyny. W Koranie czytamy: On, Bóg jeden, Bóg wiekuisty. Nie zrodził i nie został zrodzony i nikt jemu nie jest równy. Koran, rozdział sto dwanaście. To brzmi znajomo, prawda? W końcu chrześcijaństwo też jest religią monoteistyczną. Słowa z pierwszego listu do Tymoteusza są tu kluczowe, albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek, Chrystus Jezus. Ale tu pojawia się rysa, która dzieli te dwie religie głębiej niż się wydaje. Islam stoi na straży absolutnej jedności Boga, nie ma w nim miejsca na żadne podziały, nawet w wyobraźni. Allah jest jeden, niepodzielny, nie ma syna, nie ma wspólników, nie zrodził się z nikogo i nikt nie jest mu równy. Każda próba przypisania Bogu towarzyszy, jak w chrześcijańskiej Trójcy Świętej, jest dla muzułmanina największym wykroczeniem przeciwko czystości wiary. A jak to wygląda w chrześcijaństwie? Tu Bóg objawia się jako jedność trzech osób: Ojca, Syna i Ducha Świętego. To nie są trzy bóstwa, ale jeden Bóg w trzech osobach, współistotnych i nierozdzielnych. Jezus mówi: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jan dziesięć trzydzieści. I jeszcze idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mateusz dwadzieścia osiem dziewiętnaście. Trójca Święta to nie jest jakiś teologiczny wymysł, to fundament chrześcijańskiej wiary, który daje nadzieję i poczucie bezpieczeństwa, bo pokazuje, że Bóg jest nie tylko wszechmocny, ale i bliski, osobowy, obecny w relacji.
I tu pojawia się przerażająca dla wielu myśl, czy to możliwe, że patrząc na tego samego Boga, widzimy Go zupełnie inaczej. Islam mówi, Bóg jest samotny, niedostępny, niepojęty. Chrześcijaństwo odpowiada, Bóg jest wspólnotą, miłością, relacją i właśnie przez Jezusa możemy Go naprawdę poznać. To nie jest drobna różnica. To przepaść, która dla jednych jest powodem lęku, a dla innych źródłem nadziei. Przyjacielu, tu zaczyna się prawdziwe napięcie. Kiedy mówimy o Jezusie, nie mówimy o zwykłym proroku, ani o kimś, kto po prostu dobrze znał Boga. Ewangelie są w tej sprawie bezlitosne. Stawiają sprawę jasno i ostro, nie dając miejsca na wątpliwości. Słowa Jezusa z Ewangelii Jana rozbijają wszelkie ludzkie kalkulacje. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jan, rozdział dziesiąty, werset trzydziesty. To nie jest metafora. To jest deklaracja, która wywołała przerażenie wśród słuchaczy. Żydzi od razu zrozumieli, że Jezus stawia się na równi z Bogiem. I właśnie dlatego chcieli Go uciszyć. Ale to nie wszystko. Otwórz Ewangelię Jana na samym początku. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Jan, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do trzeciego. Czy widzisz, co tu się dzieje? Jezus nie tylko był obecny przy stworzeniu świata, On sam był tym Słowem, przez które wszystko powstało. Nie ma tu miejsca na przypadek ani na drugorzędność. Jezus jest odwieczny, współistotny Ojcu, nie ma początku ani końca. To On, razem z Ojcem, powołał wszystko do istnienia. Chrześcijanie wierzą, że Ojciec i Syn to nie dwie oddzielne istoty, ale jedna boska natura w dwóch osobach. Każda z nich jest w pełni Bogiem. Mają tę samą moc, tę samą chwałę, tę samą wieczność. Jezus nie jest mniejszym Bogiem ani jakimś pośrednikiem. On jest równy Ojcu w boskości, choć różni się osobą. To właśnie ta jedność jest fundamentem chrześcijańskiej nadziei i powodem, dla którego możemy czuć się bezpieczni nawet wtedy, gdy świat wokół nas drży ze strachu. I jeszcze jedno, co powinno wzbudzić w nas prawdziwe zdumienie, a nawet święty lęk. Jezus nie tylko był na początku, ale On nadal podtrzymuje wszystko, co istnieje. To Jego moc sprawia, że świat nie pogrąża się w chaosie. On jest początkiem i końcem wszystkiego, co znamy. Bez Niego nie byłoby niczego, ani ciebie, ani mnie, ani tego świata. I właśnie dlatego, kiedy patrzymy na Jezusa, widzimy samego Boga, bliskiego, wszechmogącego, obecnego od zawsze.
Przyjacielu, teraz dotykamy tematu, który może wywołać prawdziwy dreszcz niepokoju. Bo co, jeśli prawda o Bogu jest zakodowana w tekstach starszych niż sama Biblia? Jedna z teorii wskazuje, że kult Jezusa pod imieniem Enlila wśród starożytnych cywilizacji, zwłaszcza Setitów, to nie jest zwykła historyjka, to sprawa, która burzy nasze wyobrażenia o początkach wiary. Zacznijmy od tabliczek klinowych z Mezopotamii. Enlil, bóg wiatru i burz, był czczony w Nippur już w trzecim tysiącleciu przed naszą erą. Jego świątynia Ekur uchodziła za kotwicę nieba i ziemi, a sam Enlil trzymał tabliczki przeznaczenia, artefakty decydujące o losach bogów i ludzi. Co ciekawe, w hymnach nazywano go świętą górą i królem obcych ziem, co przypomina biblijne opisy Boga jako skały i władcy narodów. Teraz Setici, linia Seta, trzeciego syna Adama. Według Księgi Rodzaju, rozdział piąty, to przez nich przetrwała czysta wiara w jednego Boga. Moim zdaniem Setici czcili Jezusa pod imieniem Enlila, zanim jeszcze narodził się Abraham. To śmiała teza. W źródłach pozabiblijnych, jak Księga Jubileuszów, Setici są opisani jako strażnicy wiedzy przedpotopowej, a ich genealogia sięga aż do Noego. Czy mogli utożsamiać Enlila z przyszłym Mesjaszem? Oto szokujący szczegół. W sumeryjskiej liście królów dziesiąty przedpotopowy władca, Ziusudra, to odpowiednik biblijnego Noego. W obu tradycjach to on przeżywa potop dzięki boskiej interwencji. Co więcej, Enmeduranna, siódmy król z tej listy, jak Enoch chodził z Bogiem, został zabrany do nieba, a jego doradca Utuabzu wzniósł się do niebios niczym Eliasza. Czy to przypadek, że liczby i symbole pokrywają się z kalendarzem słonecznym? Ale tu pojawia się mrożąca krew w żyłach sprzeczność. Enlil w mezopotamskich mitach to także Bóg, który zesłał potop, by zgładzić ludzkość z powodu hałasu. Tymczasem w Biblii to Bóg miłosierdzia, który ratuje Noego. Jak pogodzić te wizerunki? Według mnie starożytni Setici mogli czcić tego samego Boga, ale przez pryzmat innej kultury, jakby zasłona historii zniekształciła pierwotne objawienie. Najbardziej poruszające jest jednak to, że te informacje nie pochodzą z Biblii. Są zapisane na glinianych tabliczkach, w hymnach i mitach ludów, które Izraelici uważali za pogańskie. Czy to możliwe, że Bóg zostawiał ślady swojej prawdy nawet w kulturach, które później zbłądziły? To pytanie, które może napełnić zarówno nadzieją, jak i lękiem, bo co jeszcze kryje się w zakurzonych zwojach historii?
Słuchaj, to jest moment, który potrafi wywołać zarówno przerażenie, jak i głęboką ulgę, zależnie od tego, jak na to spojrzysz. Biblia mówi jasno. Jezus to nie tylko wielki nauczyciel czy prorok. On jest Słowem Bożym, które stało się ciałem. W Ewangelii Jana czytamy, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Jan, rozdział pierwszy, werset czternasty. To znaczy, że sam Bóg przyszedł na świat jako człowiek, by wejść w naszą codzienność, nasze cierpienia, nasze lęki. To nie jest teoria, to konkretna odpowiedź na największy problem ludzkości. Każdy z nas bez wyjątku jest słaby i upada. Nasze własne wysiłki, nawet najbardziej szlachetne, są jak brudne szaty wobec Bożej świętości. Nie jesteśmy w stanie sami się uratować, choćbyśmy nie wiadomo jak się starali. I tu pojawia się coś, co dla wielu jest szokujące, a nawet budzi bunt. Zbawienie nie zależy od naszych uczynków, od tego, jak bardzo się staramy. Ono jest możliwe tylko dzięki temu, że Jezus, jako wcielone Słowo, złożył za nas doskonałą ofiarę. Jego poświęcenie to nie była zwykła ludzka ofiara. To był akt miłości, który przekracza nasze wyobrażenia. On przyszedł, by wziąć na siebie wszystko, co nas oddziela od Boga. Dzięki temu możemy mieć pewność, że nie musimy już żyć w ciągłym strachu przed potępieniem, bo to Jezus otworzył nam drogę do prawdziwego życia z Bogiem. To jest sedno chrześcijańskiej nadziei i powód, dla którego nawet w najciemniejszych chwilach nie musimy się bać. Przyjacielu, tu zaczyna się coś, co potrafi wzbudzić prawdziwy zachwyt, ale i niepokój, bo jeśli to prawda, to wszystko się zmienia. Chrześcijaństwo nie jest religią, w której Bóg pozostaje daleki, ukryty, nieprzenikniony. To jest wiara, w której Bóg sam wychodzi do człowieka, zaprasza do osobistej relacji, do przyjaźni, która może przemieniać życie od środka. W islamie Bóg Allah jest wielki, wszechmocny, ale nie daje się poznać osobiście. Muzułmanin może znać jego wolę, może się mu podporządkować, ale nie ma mowy o bliskości, o przyjaźni, o tym, żeby Bóg mówił do serca człowieka i pozwalał się dotknąć. To jest Bóg samotny, niedostępny, nieprzenikniony. Wszystko, co można o nim powiedzieć, to to, że jest absolutną tajemnicą, której człowiek nigdy nie zgłębi. A teraz posłuchaj, jak to wygląda u chrześcijan. Bóg chrześcijan to Bóg, który jest relacją. Ojciec, Syn i Duch Święty są w wiecznej wspólnocie i zapraszają nas do tej samej bliskości. Jezus mówi, już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi. Jan piętnaście, piętnaście.
Możesz przyjść do Boga jak do najlepszego przyjaciela, możesz Mu się wypłakać, możesz się z Nim cieszyć i dzielić najgłębszymi przeżyciami. To nie jest teoria, to codzienność tysięcy ludzi. Sam tego doświadczyłem. Były w moim życiu chwile, kiedy czułem się całkiem sam, przerażony i bezradny. Wtedy, podczas modlitwy, poczułem obecność Boga tak realnie, że zniknął cały lęk, a w jego miejsce pojawił się pokój, którego nie da się opisać słowami. Wiem, że nie jestem wyjątkiem. Słyszałem setki świadectw ludzi, którzy mówią dokładnie to samo. Bóg przyszedł do nich w najtrudniejszym momencie, przemienił ich serca, zabrał poczucie winy, dał siłę do przebaczenia, napełnił ich domy spokojem i miłością. To jest coś, czego nie znajdziesz w żadnej innej religii. To nie jest tylko wiedza o Bogu, to jest życie z Nim, codzienna wymiana serc, prawdziwa przyjaźń, która daje odwagę, gdy wszystko wokół się wali. I właśnie dlatego chrześcijanie nie muszą żyć w ciągłym strachu, bo wiedzą, że są kochani i nigdy nie są sami. Przyjacielu, w tej części historii naprawdę można poczuć ciarki na plecach, bo Jezus nie był tylko kimś, kto pojawił się dwa tysiące lat temu. On sam powiedział, zanim Abraham był, ja jestem. Ewangelia Jana, rozdział ósmy, werset pięćdziesiąty ósmy. To zdanie wywołało wśród słuchaczy szok i przerażenie, bo Jezus użył tu imienia Boga, tego samego, którym Bóg objawił się Mojżeszowi w płonącym krzewie. Jestem, który jestem. On sięga poza czas, poza historię, był obecny, zanim pojawił się Abraham, zanim powstały narody, zanim cokolwiek zaczęło istnieć. Abraham to postać kluczowa, ojciec wiary, patriarcha, który jako pierwszy odważył się zaufać jedynemu Bogu i pójść za jego głosem, nawet jeśli oznaczało to ogromne ryzyko i wyrzeczenie. Jego życie to nie tylko historia o przymierzu i błogosławieństwie, ale też o zaufaniu, które zmienia bieg dziejów. To właśnie przez Abrahama Bóg pokazał, że wiara i posłuszeństwo mogą prowadzić do prawdziwej relacji z Nim, relacji, która przetrwa najcięższe próby. W tamtych czasach świat był pełen różnych wierzeń. Sumerowie, Setici i inne starożytne ludy czciły wielu bogów, którzy według ich opowieści mieli swoje słabości, potrzeby i kaprysy. Te bóstwa były często podobne do ludzi, walczyły, zazdrościły, a nawet wymagały od ludzi ofiar, żeby zyskać ich przychylność. Jednak Biblia pokazuje coś zupełnie innego. Prawdziwy Bóg nie jest jednym z wielu, nie jest tylko potężniejszy od innych. On jest jedyny, święty, całkowicie różny od wszystkiego, co ludzie mogą sobie wyobrazić. Jest tu jeszcze jeden szczegół, który mrozi krew w żyłach.
Istnieje teoria mówiąca, że te inne bóstwa, czczone przez starożytnych, to nie byli prawdziwi bogowie, ale upadłe anioły, które zbuntowały się przeciwko Bogu. To one próbowały zwieść ludzi, odciągnąć ich od prawdziwego Stwórcy, odwieść od zaufania, które miał Abraham. Biblia jasno mówi, że te duchy są przeciwnikami Boga, a ich celem jest wprowadzenie chaosu i zamętu w życie ludzi. Jezus, który był przed Abrahamem, jest tym samym Bogiem, który prowadził patriarchów, wyprowadzał naród wybrany z niewoli i objawiał się przez proroków. On jest jedyną odpowiedzią na zamęt, który wprowadzają fałszywe bóstwa i upadłe duchy. To On daje pokój tam, gdzie inni sieją strach i tylko Jemu warto zaufać, nawet jeśli cały świat mówi coś innego. Przyjacielu, tu pojawia się zagadnienie, które dla wielu jest powodem niepokoju, a nawet zamieszania. Jezus powiedział: Ojciec większy jest ode mnie. Ewangelia Jana, rozdział czternasty, werset dwudziesty ósmy. Wielu ludzi, zwłaszcza muzułmanów, chwyta się tych słów, by dowodzić, że Jezus nie może być równy Bogu. Ale tu chodzi o coś zupełnie innego, o rolę, a nie o naturę. Zobacz, jak to działa w codziennym życiu. Każdy z nas jest człowiekiem, to nasza natura, ale w społeczeństwie pełnimy różne role. Możesz być prezydentem, możesz być zwykłym obywatelem, możesz być rodzicem albo dzieckiem. Twoja rola może być większa lub mniejsza, ale nie zmienia to faktu, że wciąż jesteś człowiekiem, tak samo jak każdy inny. Prezydent nie jest bardziej człowiekiem niż ktoś, kto pracuje w sklepie. Jego rola jest po prostu inna, wiąże się z inną odpowiedzialnością. Tak samo jest z Jezusem i Ojcem. Gdy Jezus przyszedł na świat jako człowiek, przyjął rolę Syna, poddał się Ojcu, był Mu posłuszny we wszystkim, pokazał nam, jak żyć zgodnie z Bożym planem. To była rola, którą przyjął dobrowolnie, by wypełnić prawo i pokazać, co znaczy prawdziwe posłuszeństwo. Ale jego natura, to kim jest naprawdę, nie zmieniła się ani na chwilę. Nadal był w pełni Bogiem, równy Ojcu w boskości, choć jego rola była inna. To rozróżnienie jest kluczowe. Jezus nie stał się mniej Bogiem, gdy był na ziemi. Po prostu wypełniał inną funkcję, by uratować człowieka i pokazać, jak wygląda prawdziwa relacja z Ojcem. To jest jak z nami. Możemy mieć różne zadania, różne odpowiedzialności, ale wciąż jesteśmy tacy sami w swojej istocie. I właśnie dlatego słowa Jezusa nie powinny budzić w nas lęku, tylko zrozumienie i wdzięczność za Jego pokorę i miłość. Przyjacielu, to jest moment, który naprawdę potrafi wywołać poczucie ogromu i pokory, bo mówimy tu o Jezusie nie tylko jako o nauczycielu czy proroku, ale o tym, który stworzył wszystko i podtrzymuje istnienie całego świata.
To nie jest metafora, to konkretna prawda, która przewija się przez całe Pismo. Apostoł Paweł napisał w liście do Kolosan: przez Niego bowiem wszystko zostało stworzone, to, co w niebie i to, co na ziemi, to, co widzialne i co niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko istnieje dzięki Niemu. Kolosan rozdział pierwszy, wersety szesnasty i siedemnasty. Zobacz, nie ma tu żadnych wyjątków. Wszystko, co widzisz i czego nie widzisz, powstało dzięki Jezusowi. On nie tylko uczestniczył w stworzeniu, On jest fundamentem istnienia. Bez Niego wszystko by się rozpadło. W liście do Hebrajczyków czytamy dalej. Przez Syna Bóg stworzył wszechświat. On, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. Hebrajczyków rozdział pierwszy, wersety drugi i trzeci. To znaczy, że każda sekunda naszego życia, każdy oddech, każdy ruch planety, wszystko zależy od Jego woli i mocy. Gdyby choć na chwilę odwrócił wzrok, wszystko przestałoby istnieć. Jezus sam mówił: ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światłość życia. Ewangelia Jana, rozdział ósmy, werset dwunasty. On jest nie tylko początkiem, ale i podtrzymującą siłą całego stworzenia. To On daje życie, sens i nadzieję. I dlatego nawet w najbardziej przerażających chwilach możemy mieć pewność, że jesteśmy w Jego rękach. Przyjacielu, jeśli to, o czym dziś rozmawialiśmy, poruszyło cię choć trochę, nie zatrzymuj się na tym etapie. Przed nami jeszcze wiele pytań i jeszcze więcej odpowiedzi, które mogą zmienić twoje spojrzenie na Boga, na siebie i na świat. Zachęcam cię, byś sięgnął po kolejne odcinki mojej serii o Trójcy Świętej. Tam krok po kroku wyjaśniam, kim jest Ojciec, Syn i Duch Święty, jak działają razem i dlaczego to ma znaczenie właśnie dla ciebie. Pamiętaj, Bóg nie jest odległym sędzią, który tylko czeka na twój błąd. On jest miłością, prawdziwą, bliską, cierpliwą. I ja też chcę tobie powiedzieć, zależy mi na tobie, chcę, żebyś czuł się bezpiecznie, nawet wtedy, gdy świat wokół ciebie się zmienia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Razem możemy odkrywać prawdę, która daje pokój i odwagę na każdy dzień.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.